siedmiu tysięcy złotych. Z tego dochody własne stanowią kwotę stu trzydziestu czterech milionów. Dochody na realizację zadań zleconych to jest dwanaście milionów, ponad dwanaście milionów. Wydatki budżetu miasta na dwudziesty czwarty rok zaplanowane zostały w wysokości stu pięćdziesięciu siedmiu milionów stu sześćdziesięciu ośmiu tysięcy czterystu osiemdziesięciu dwóch złotych i czterdziestu dziewięciu groszy. Z tego ponad sto dwadzieścia dziewięć i pół miliona, sto dwadzieścia dziewięć milionów pięćset tysięcy stanowią wydatki bieżące, to jest osiemdziesiąt dwa procent ogółu wydatków i aż dwadzieścia siedem milionów sześćset tysięcy to wydatki majątkowe, czyli osiemnaście procent tych wydatków. Na wydatki majątkowe składają się wydatki inwestycyjne na kwotę ponad dwudziestu pięciu milionów złotych, to jest szesnaście procent wszystkich wydatków. Środki pozyskane wynoszą ponad trzynaście milionów złotych, środki własne dwanaście milionów złotych. Mamy również zakupy inwestycyjne na kwotę ponad pół miliona złotych.